Trening neuroaktywny, trening neurologiczny jest, tak jak tutaj widzimy, najpierw oddechy, pięciopak, trochę na przyspieszonej taśmie. Jest oparty na zabawie albo nie istnieje. Zwierzęta, dzieci bardzo silnie uczą nas. Trochę lubię żartować, że jeżeli trening neurologiczny nie jest możliwy do wykonania w towarzystwie biegających, szalejących albo leniuchujących zwierząt lub dzieci, to rzadko kiedy jest to rzeczywisty trening neurologiczny. Wówczas jest to po prostu fitness, po prostu joga, z całym szacunkiem do tej potężnej, niesamowitej sztuki. To, co widzimy, jest pracą połączoną neurofitnessową, w pewnym sensie tak zwanym systemem modlącej się małpy, tak to nazywam, łącznie z elementami neuroaktywnych sztuk walki, takich jak systema. Oczywiście nie jest to stricte trening walki, a jedynie trening odruchów tak zwanego luzu, nawet jeżeli kadr chwilowo jest zakłócony moimi partnerami do treningu, którzy mają akurat własne szkolenie w tym samym czasie na tej samej sali, no takie warunki. Praca z podłogą, praca z grawitacją, praca z mobilnością, która nie potrzebuje rozciągania. To, co widzimy, jest kiepskim tak zwanym stanem, <laughs> oczywiście z dużym ciepłem o sobie mówię, kiepskim, gdyż wynika to przede wszystkim z faktu, że staram się robić duże przerwy pomiędzy sesjami treningowymi, żeby ta sztywność, tego rodzaju codzienność ludzka była mi nieobca. Być nie być nadmiernie rozćwiczonym. Odruchy bojowe również wynikające z luzu, impet wynikający z rozluźnienia i takiej zwanej zwierzęcej kinezy, jest, czyli nie kalisteniczny, nie kulturystyczny, nie fitnessowy, tylko właśnie wynikający ze szkieletarności neurologicznych odruchów. To widzimy na przykład reakcja, badanie reakcji na otrzymywanie ciosów, czyli kontynuacja ruchu, nie uciekanie przed nim. To wszystko jest tak naprawdę elementem codziennej decyzyjności, budzenia sprawności, sprawczości, łatwości życiowej, zabawy, czyli to, co zatracenie, zapomnienie czego spowodowało, że życie jest tak piekielnie trudne, ciężkie i pełne stresów. Tymczasem wszystkie emocje, łącznie ze stresem i lękiem, potrafią być przyjazne i być wspierające i budujące zdrowie, jeżeli właśnie nasz codzienny ruch, sposób działania jest oparty na tolerancji do siebie przynajmniej, że nie mówię już lubieniu, na zabawie. Na takiej zabawie, którą teraz widzimy.
Wszelkie formy później jakby protokalisteniczne, neurokalisteniczne, a więc oparte wszystkim na ruchu prowadzonym ze szkieletu, a nie z mięśni, powoduje, że mięśnie rozwijają się wtórnie. Więc te wszystkie elementy, te wszystkie przyrządy, które są używane do tego rodzaju treningu, mają za zadanie nie tyle stwarzać przeszkody, co udogodnienia. To ma być plac zabaw przede wszystkim, a nie plac, a nie sala tortur. To, co widzimy na tym usłanym, że nie powiem usranym sianem kawałku pomarszczonej wykładziny, to jest kontakt z podłogą, czyli znów małpa, tarzająca się małpa, czyli to, co dla małpiego niemowlaka jest kompletną radością, dla ludzkiego nawet już w pewnym sensie, to dla dorosłego człowieka jest treningiem. Więc zbadajmy z dużą pokorą, w jaki sposób łatwość, zwierzęca łatwość, dziecięca łatwość jest dla nas silniej rozwijająca i dająca nam więcej energii, mocy i elastyczności niż rozciąganie, rozrywanie, nadrywanie i generacja kolosalnej ilości siły. Zbadajmy, po ile po takim treningu pojawi się w nas impetu łatwości, sprawności, elastyczności i siły w dźwiganiu zakupów, przenoszeniu ciężarów, ładunków, przede wszystkim znoszeniu codziennych, <clears throat> statycznych napięć, które wielokrotnie dają szkieletowi, układowi mięśniowemu większą dozę wysiłku niż punktowe, intensywne, wysoko energetyczne napięcia, prace związane z podnoszeniem ciężarów, pracą fizyczną. Zabawa. Tam, gdzie zabawa, tam rzadko kiedy lęk czy stres jest szkodliwy. Więc wygląda na to, że zarówno ból, zarówno lęk, jak i stres, będący naturalnymi formami sygnałów, są naszymi przyjaciółmi, co można się przekonać właśnie w zabawie.